Witam was wszystkich już w czwartym odcinku. Chwilę. Witam was już w czwartym odcinku z y, mojego S M P. I akurat w dzisiejszym odcinku, jak wiecie po tytule, będziemy eksplorować dużo. Yy, więc no, można powoli przechodzić do odcinka. A ja was witam serdecznie. I niestety dzisiaj nie będzie za bardzo graczy ze mną gadać, no bo jeden z nich nie może niestety, co gra na serwerze. Chwilę, nawet zapiszę mu, żeby się przywitał. Dobra. No, widać, że jednak to jest spoko mordzia. A więc no, w dzisiejszym odcinku, jak już po tytule wiecie, i zresztą ja już wam drugi raz mówię, yy, to będziemy eksplorować. I jak dla mnie, polecimy se około gdzieś w tamte strony może. Więc no, lecimy, tylko ja jeszcze se wezmę fajerwerki, tylko ja se muszę ich poszukać, bo nie mam za bardzo poukładane i powinienem sobie w tym zająć. No tak, a no tak, chwila, bo ja mam shulker boxie. No tak, tutaj mam, dobra. Dobra, więc no, lecimy. I około myślę, że dzisiejszy odcinek może być jeden z fajniejszych, bo może uda się coś ciekawego może znaleźć. Ale ja nie wiem, bo wiecie co to jest Aternos, więc no raczej ciekawie nie będzie. Wiem, że mógłbym ten kupi-, wyrobić płatny serwer, ale na razie to są plany jeszcze na przyszłość. Ale i może kiedyś się pokusi na kup-, z-, ten płacenie za serwer, ale to ja jeszcze zobaczę. Więc no lecimy na razie za bardzo nie... O, wioska! U! Chyba ktoś już tu był, ale w razie czego sobie zabiorę to. O, super, mój internet umiera. Aha. Chwila, beczki też pozabieram. Jak, co mogę, to biorę, niech, niech wezmę se. O, pszenica i książkę. Książki akurat mi się ostatnią świątynią mocno przydają. Okay. Chyba ktoś tu nawet niedawno był, ale ja nie wiem. Dobra, jednak ktoś tu był przede mną, więc no. O, czekaj. Stół alchemiczny, czy statyw alchemiczny, o. Jednak... Kurde, muszę sobie mikrofon poprawić. O, masz better. Mam nadzieję, że nie słychać mnie, jakbym miał <laughs> mikrofon dosłownie dalej od siebie. No ale co? Kaktusy, kaktusy, co sobie zrobię farmę kaktusów?
Ty, ja, ja może se pozabieram trochę łóżek, to ten, ja z-, zrobię ten miejsce, gdzie będą wila-, villagerowie się, villagerowie się rozmnażać. Więc no, trochę wezmę. O, żelok. Ż-, żelok idzie. Cześć, żelok. Dobra, więc no, idziemy. Szkoda, że trochę w noc bardziej wyleciałam, a nie w dzień. Ale mi to tam różnicy za mocno nie robi. Nie no, internet dzisiaj to jest koszmar, dosłownie. Chociaż typowy internet od plusa. Ale zostawię to bez komentarza. Chociaż już chyba tak to skomentowałem. Ale dobra, lecimy dalej. Bo na razie ciekawo, ciekawych rzeczy to nie ma. Poza tym, że na środku pustyni rośnie drzewo. Więc, em, no. Może trochę w tamtą bardziej stronę. Kurde, musiałem kliknąć parę razy. O Boże, znowu. Boże, mam nieskończony fajerwerek. Uuu, ej. Uuu. Uuu. Kurde, gdyby to byłby to jakiś płatny serwer. Dobra. No, tak no niezbyt. O, dobra, to se wezmę. Niezniszczalność jeden, by mi się prędzej trójka przyda, ale też wezmę. Szerokie ostrze, kolejne inne złote jabłko, ale co najważniejsze. Dobra. Więc ja, ja se wyjdę. Jestem idiota. Dobra. Dobra, ja se takie niepotrzebne rzeczy to powyrzucam, typu to, bo to mi się już raczej nie przyda. Więc no, lecimy dalej i poskręcamy sobie trochę. Może coś jeszcze znajdziemy. O! Chwila, czy to są badlandsy? Ej, to są chyba badlandsy. No, to są badlandsy, więc no. Znalezione badlandsy. <gasps> Czekajcie, złoto, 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 czekajcie, ja biorę złoto, ja sobie zrobię więcej tych złotych jabłek.
No tam coś, tam są jeszcze kolejne złoto. Ile już mi się nagrywa? Nie wiem. <laughs> Więc no mucha bardzo, bardzo pięknie. Nie wiem, ile mi już się film nagrywa, ale no jeszcze tak wcześniej nie będziemy kończyć tego filmu. Tylko gdybym umiał ja ten montować filmy, to na pewno te filmy by wyszłyby jakieś milion razy lepiej niż teraz, bo ja robię filmy bez montażu, dosłownie ja nagrywam i ten y, wrzucam na YouTube'a, ale no ten, no, no nie umiem montować i tyle. I w ogóle to ja nawet programu nie wiem, jakiego wziąć do montowania. O! Ty. Chwila. Dżungla. Wooden Badlands. Badlands. Owsieki. Chwila, bo... Boże, ja już myślałam, że jedzenia nie wziąłem. Dobra. Przynajmniej mam je w shulker boxie. Kuroka nie będziemy zabijać, niech sobie jeszcze pożyje. Prędzej jego kuzynowie umrą. <laughs> Dobra, nie będę tutaj ten nic wyzywał. Żeby nie było. Parkour pro kropka J P G. Sorry, że dzisiaj może jest taki film, no, no taki niezbyt ciekawy, a nudy bardziej. No ale no niestety, z-, właśnie z jedną osobą to tak wygląda właśnie. Lepiej z kimś to nagrywać niż samemu, no bo to tak to wtedy tak trochę bardziej ciekawie wygląda. Ale no niestety. <laughs> Mam nadzieję, że to jakoś... O, węgiel. Chwila, węgiel, węgiel. Kurde, chwila, bo ja z Resource Packa ten y, swojego drugiego nie załączyłem. Dobra, później po filmie z tego załączę. Mógłbym teraz nawet, ale wolę, żebyście nie czekali. Dobra. Ty, gdyby tutaj był gdzieś yy, w pobliżu, jak to się nazywało? E, ten las dębowy, to by to mi by tak uratowało żyćko, bo u nas to jest właśnie to, jak było w drugim filmie, to my mocno potrzebujemy dębu, na w pobliżu go nie ma, niby jest tam trochę, ale to ledwo co nam wystarcza. Nawet w pobliżu ledwo co jest.
O, czekajcie, ja sobie tego zapiszę koordynaty, bo... Tak, jest, znalazłem na, nareszcie ten. Ten, jakiś dobry lasek, ale pewnie za, za parę dni ten. Yy, będzie on oczyszczony już z dęba, ale no. Dobra, ja będę, ja zabiję te creepery i chyba będę się z wami żegnał. Dobra. O shit, o shit, o shit, o shit. Dobra, więc no. Ja was żegnam, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Wiem, że był nudny, ale no mówiłem już na początku. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Więc no, ja was żegnam i elo!